Dzień dobry, kochane wagi. Styczeń 2023. Czytanie miesięczne dla Was. Skarbeczki, wszystkiego najlepszego w nowym roku Wam życzę. O innych znakach zapomniałam im życzyć wszystkiego <laughs> najlepszego. Kochani, nowy miesiąc, nowy rok. Każdy się zawsze boi, jak tak słyszę od Was, co to będzie w nowym roku, ten styczeń będzie straszny, podwyżki, to wszystko nowe, nowa praca, nowy facet, to... Słuchajcie, mam wrażenie, czytając poprzednie 6 znaków, że my jesteśmy tak przewrażliwieni, że na pierwszym miejscu stawiamy, ach, będzie źle, a jak robię Wam czytania, to po prostu szok, jakie są dobre, jakie fajne. Także radzę Wam, Wagusie, też myśleć w tym miesiącu pozytywnie, bo jak będziemy myśleć pozytywnie, przyciągniemy do siebie dobre rzeczy. Kochani, talia główna to talia Arkanum. Talia dopowiadająca to oczywiście Ciro Marchetti Boski Tarot. Ale na początek, tak jak powiedziałam, będzie to miły miesiąc. To dam Wam aniołka z magicznych syren na dzień dobry. I będzie to na pewno super ekstra karta. Gwarantuję. Czuję. Jak to śląska wróżka mówi? Czuję to, czuję to, wiecie? Czuję to. Muzyka dla manifestacji, tralalala, kochane wagunie, aby zamanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz lub grasz muzykę. Właśnie. Włączcie sobie swoją ulubioną melodię, swojego ulubionego wykonawcę. Śpiewajcie, śpiewajcie, tańczcie, jeśli macie ochotę. Te wszystkie stresy, te wszystkie kłopoty wyśpiewacie. Zobaczycie, jak będziecie się lekko czuły, fantastycznie. No. I pamiętajcie, że to czytanie, które dla Was wykonuję, jest ogólne dla wszystkich i może się tak zdarzyć, że nie rezonuje z Wami. Może mówię do paru osób. Pamiętajcie, żeby sprawdzić sobie, w jakim znaku macie ascendent. Ważny jest też księżyc, Wenus, tak? Posłuchajcie tego drugiego znaku, a na pewno zobaczycie, że któryś z tych znaków z Wami bardziej rezonuje. Przynajmniej w moim przypadku tak, skarbeczki, jest.
Bardzo, bardzo Wam dziękuję za lajki, za komentarze. No jestem pod wrażeniem, bo wiecie, że jestem rozliczana, jako że <laughs> jestem nowa tu, to jestem rozliczana z tych lajków, z tych komentarzy i bardzo chciałam Wam serdecznie podziękować, bo dzięki Wam ten kanał istnieje. Także będzie mi bardzo miło, jeżeli dzisiaj zostawicie łapkę w górę, obojętnie jaki komentarz, kwiatuszek, serduszko, wagusie, muzykę, nutkę, co chcecie, a może chcecie napisać, jak z Wami karty rezonują, również bardzo chętnie się dowiem, tak? A jeżeli nie subskrybowaliście jeszcze kanału, to zachęcam nacisnąć subskrybuj, tam taki jest szary dzwoneczek i będziecie otrzymywać wszystkie filmy, jakie wrzucam w pierwszej kolejności, a nie na przykład po miesiącu, tak? No to się ciotka nagadała, to chodźmy już, zapytajmy. Co w tym miesiącu styczniu? Kochani, rozkład, który wykonuję, nazywa się Krzyż Celtycki. I dzisiaj będę, tak jak powiedziałam, dopowiadać boskim tarotem. Kochani, wasze wyzwanie na miesiąc styczeń. No i co? Nie jest tak źle, bo kochani, dwójka monet to jest dla mnie sygnał, że na przykład chcę podjąć pracę na drugi etat. Chcę wziąć drugi kredyt, na przykład konsolidacyjny, żeby płacić jeden, bo jest mi potrzebna gotóweczka, tak? Chcę na przykład spotykać się z Józiem i z Kaziem. <laughs> Może głupi przykład. Ale sytuacja ta, kochani, wasza w tym miesiącu będzie wymagała nie skupienia się na jednej rzeczy, a na dwóch, na kilku. Możecie być troszeczkę rozpraszani, owszem, no bo wiecie, jak się pilnuje tylko jednej rzeczy, jednego dziecka, to jest inaczej niż dwójki, piątki, dziesiątki, prawda? Opierajcie się, kochani, na swoim instynkcie. Wyciągajcie wnioski i korzyści, które z tego wypływają, bierzcie do siebie. Tu mamy, kochani, tą nieskończoność. Wy chyba w tym miesiącu będziecie dużo rzeczy robić, dużo działać, dużo weźmiecie sobie na głowę. Ale was też stać na wiele. Właśnie ta nieskończoność. Was stać na bardzo wiele i wy nie będziecie się bały podejmować nowych, nieznanych wyznań. Ta osoba stoi na jednej nodze, nie stoi na dwóch, tak jak normalny człowiek, tylko stoi na jednej i próbuje swoich sił. I wy, Wagusie, ja was widzę. Równowaga, czasami zmienność, ale po to, żeby pokazać jakąś niespodziankę, jakiś talent.
Ale zwróćcie też uwagę na sprawę finansów, bo dwójka monet to dla mnie mówi na pierwszy rzut oka, że <laughs> będziecie wydawać pieniądze na pierdoły. <laughs> Będziecie przywiązywać szczególną wagę do finansów. Będziecie dążyć do finansów, będziecie szukać, gdzie zarobić, jak zarobić, byle szybko, byle już, byle na wczoraj. Wiecie? Może nie wszyscy, tak jak mówię, może mówię do jednej wagusi, ale tak czuję, to powiem. Co może przeszkodzić albo co pomoże? Mamy tu jakiegoś chłopa <laughs> z mieczem. Nazywa się Król Mieczy. Spojrzenie ma chłodne. Nie wysyła serduszek, kwiatów. Jak powie raz, że kocha, to powtórzy ci dopiero za 30 lat i to powie ci, że już to kiedyś powiedział i nie będzie powtarzać 100 razy. Nie będzie to taki ciepłe kluchy, raczej będzie sztywny, <laughs> chciałam powiedzieć. Raczej będzie poważny. <laughs> Nie wiem, czy was będzie drażnić w tym miesiącu, ale on wam może w czymś pomóc. Może to są, kochani, sprawy związane, że musicie sobie coś wyjaśnić. Tutaj będzie komunikacja między wami potrzebna. Ten facet może być, ta osoba, przepraszam, ta osoba będzie starsza od was. Albo już jest po rozwodzie, albo już ma takie przejścia za sobą, kochani, że można by powiedzieć, życie mnie nauczyło, życie jego nauczyło, tak? Tą osobę. Może wam w czymś pomóc. Bardziej wydaje mi się, że pomoże niż zaszkodzi. Ale tak jak mówię, nie spodziewajcie się od tej osoby, że no, kochanie, słoneczko, serduszko, tak jak ja do was mówię. Nie, nie, nie. Anno? Katarzyno? On będzie się tak zwracać. Wiecie, o co chodzi. No. Może to będzie wasz szef. Idźcie do szefa po podwyżkę. A co? Niech da. Co odchodzi do przeszłości? Wspomnienia za kimś, za jakimś czasem, za byłym mężem, za byłą dziewczyną, wspomnienia starego domu, starego miasta, cokolwiek zostawiliście za sobą, będziecie powoli odchodzić od tych wspomnień. Może spotkaliście kolegę, koleżankę z ławy szkolnej i wiecie, Zabolało serducho. No i dobrze, że zabolało, miało zaboleć, idzie w cholerę. Idzie. Nie pozostawiajcie to, co było, a nie jest, pamiętajcie, nie pisze się w rejestr. Miało odejść, miało. Pooglądane zdjęcia, pooglądane zamknąć na dole w szafie głęboko. Tak? Co jest w waszej podstawie tego czytania? Bardzo dobrze, 10 denarów. Wy zajmujecie się i skupiacie się, tak jak powiedziałam, na pieniądzach. Na tym, żeby mieć samochód, na tym, żeby mieć mieszkanie, na tym, żeby mieć pracę, żeby mieć, utrzymać dom, rodzinę. Możecie sobie, kochani, nawet zaplanować na ten miesiąc, albo w coś zainwestować, albo coś kupicie. Auto, mieszkanie, coś drogiego. Nie jak firaneczka, wiecie, za 20 zł, tylko coś droższego. I dla Was, kochani, to jest podstawa tego miesiąca. Pieniądze, stabilność, rodzina. To, co ma fundamenty. To, co się przenosi z pokolenia na pokolenie. Rodzina, matka, ojciec, siostra, to jest najważniejsze. Reszta pal licho. Co macie w sercu, już podglądamy, co w tej głowie siedzi. No i zaś kasa. Wy macie finansowy miesiąc. Ale ktoś wam może też pomóc. Czy to znaleźć pracę, czy to pomóc zainwestować dobrze pieniądze, dobrze ulokować, dobrze wydać, kupić taniej. Bardzo fajnie, kochani. Wy będziecie naprawdę myśleć w tym miesiącu konkretnie i rzeczowo. No jak nie wagi. Jak nie wagi. Niedaleka przyszłość. Wy będziecie miały chyba najkrótsze pytanie. A nie będę brzydko mówić, bo może dzieci mnie słuchają. Niedaleka przyszłość, wieża, coś pieprznie. Sprawdźcie w domu prąd, gwiazdki, światełka, jak macie świeczusie popalone, żebyście na przykład nie zasnęły, tak? Dziewczyny czy chłopaki, jak ja na przykład uwielbiam, ja mam tu świeczkę, tam świeczkę, tu i tu trzeba uważać, kochani, bo coś może z prądem być nie tak, coś w ogniu, ale w domu się może coś zepsuć. Ewidentnie, albo pójdzie coś w aucie, na przykład elektryka, tak? Będziecie sobie klikać tym klikiem, tym czymś i auto się nie będzie chciało otworzyć. No to ewidentnie, wiecie, coś się zepsuje. Coś wam się zepsuje, ale ja jeszcze muszę sobie dopowiedzieć, bo już się zdenerwowałam. Paź leci. Paź leci. Słuchajcie, oddawajcie auto do mechanika, dajcie do sprawdzenia. O czymś nie wiecie. Ktoś mógł wam naprawić na przykład, ja teraz podaję przykład. Naprawiono wam w grudniu, w listopadzie auto, tak, wszystko gotowe i pojedziecie z powrotem i powiecie, pani, jak pan naprawił, jak dalej nie działa, tak? I może być z tego, wiecie, mała gówno burza, powiecie od słowa do słowa. Słuchajcie, ten ktoś dobrze o tym wie. No. Ten ktoś dobrze o tym wie, że to nie wyszło. Natomiast, kochani, Jest tu jakiś plotkarz koło was. Osoba, która lubi się zajmować tym, czym ja nie lubię, obgadywaniem, plotkowaniem i ta osoba może gadać, gadać i możecie się dowiedzieć i może powstać z tego na początku tylko od słowa, wiecie, do słowa, plotka, gadka. Kobieta to chyba zainicjuje. No. I słuchajcie, może być dosyć, dosyć kiepściutko, ale trzeba będzie zacząć od nowa. Nie wiem, czy to wam powiedzą, pani musi z tego stanowiska odejść, bo wiecie, są różne osoby, z różnymi osobami pracujemy i może dobrze by było, gdybyście nie wchodziły w relacje, kłótnie, wiecie, unikać takich osób, jak wiecie. Przynajmniej tak widzę, jakby plotki o was były, jakby ktoś chciał o was plotkować. No. Ojejku. No może nie będzie tak źle. A wy, no wy sobie dacie radę. Dacie sobie radę, kochani, jesteście tutaj pokazani w pozycji króla denarów. Dacie sobie radę. Natomiast trochę wydatków jakoś widzę na ten miesiąc. Albo na dom, albo przy pracy, na auto. Cały czas wydatki, cały czas mamy tutaj przy tych monetach jesteśmy. No. Albo sobie naprawdę coś fajnego kupicie i będziecie bardzo, bardzo zadowoleni, tak? Ojejku, jejku, kochani. No nie będzie tak źle. Ja się tu tylko tą wieżą tak wystraszyłam, bo faktycznie coś się może zepsuć. Ale nie będzie tak źle. Zobaczmy tych ludzi, co tam idą z zewnątrz. No, będą się chcieli wtrącać, słuchajcie, bo przy siódemce buław to musicie bronić swojego zdania, a tutaj ktoś będzie chciał narzucić wam swoje zdanie. Czyli ty idź tu, zrób to tak, ja wiem lepiej. Gówno prawda. Nikt nie przeżyje życia za was, tylko wy. Więc kochani, nie dajcie sobie wleźć teściowej na głowie, nie dajcie sobie wmówić, że tak nie jest, to wy macie rację. Tak? Nadzieję. No, macie nadzieję zarobić pieniądze, dostać odpowiedni awans, stanowisko. Słuchajcie, ja myślę, że wy w tym miesiącu, jeżeli macie taką możliwość, to dostaniecie ten awans. Jak nie, to idziecie, prosicie. Jeżeli nie macie pracy, to ja nie chcę słyszeć pod koniec stycznia, że wy nie pracujecie. Bo tu macie nawet i okazję dwie prace znaleźć, na dwa etaty. Dodatkową nawet, na zlecenie. Patrzcie, wy jesteście pokazani, kochani.
To są wasze nadzieje, że zostaniecie osobami, które mają wszystko. Mają pieniądze, mają poważanie, mają odpowiednią pracę. Słuchajcie, ja tutaj widzę podpisanie umowy. Tu, tu, tu. Naprawdę. Tylko może by trzeba było ruszyć się. Nadzieje, obawy i wynikowa cesarz. Single. <laughs> Słuchajcie, będzie tutaj starszy facet. Jeden, dla części z Was może to być taki starszy, poważniejszy, tak jak Wam powiedziałam, od Was. Tutaj mówiłam o tym królu mieczy, a tutaj mamy cesarza. Słuchajcie, to jest poważna osoba. Może mieć dziecko, może być starszy, ale to jest poważna osoba. Z nim nie będziecie gadać o kawałach takich pierdołach nie z tej ziemi i czy jakie w filmach grał Jaś Fasola i hi, hi, haha, tylko tu będą poważne tematy. To jest poważny człowiek. Poważny człowiek wkracza do waszego życia. Czy wy go przyjmiecie, czy go nie przyjmiecie, sprawdzimy sobie, kochani, w tygodnióweczkach. Jak najbardziej. Dla was to może być osoba, którą znacie już od jakiegoś czasu i ona na przykład powraca do was, tak? Bądź chciałyście być same, a ta osoba znowu się odzywa, bo tutaj mamy tego pazia buław pod spodem, znowu się odzywa i nie daje za wygraną. Słuchajcie, no tutaj ewidentnie widzę w styczniu randki. Tutaj widzę chęć na randki, chęć na poznawanie drugiej osoby. Co my tu mamy jeszcze pod spodem? To jest brzydkie. No tu będzie dużo wiadomości, kochani. A co mamy w Chiro pod spodem? No a z kielichów. Będą wagunie w tym miesiącu, które mogą... Patrzcie, mamy tego pana też, króla buław tutaj. Słuchajcie, będą też wagunie w tym miesiącu, które mogą znaleźć faceta, czy też miłość swojego życia, czy też kobietę do tańca, do różańca, ale może być tak, że albo dzieli was odległość, albo nie będziecie mogli ze sobą być, albo będzie jakaś chwila przerwy, bądź jakieś ciche dni, bo mamy tutaj tego pustelnika, ale to jest konkretna osoba. To jest osoba, która nie lubi zdrad, bo kapłan mi o tym mówi, że osoba ma takie wartości moralne w sobie, wiecie, że ona nie toleruje zdrad, nie toleruje trójkątów, życia takiego, wiecie, otwarte małżeństwo, otwarty związek, to nie dla niej. No. Dopytamy, kochani, moimi cygańskimi, co wam chcą jeszcze powiedzieć, dobrze? Będziecie czekać, tęsknić, patrzeć, czy ten ktoś dzwoni, pisze. No, dużo wyjazdów was czeka w styczniu, dużo, ale dużo też radości, takich niespodziewanych.
Ktoś z bliskich może pochorować, dziecko, mama, tata. Ktoś tutaj może zachorować w styczniu. Tutaj taki słabszy zdrowotnie tydzień. Tydzień, miesiąc, styczeń, Sylwia. Już się poprawiłam. <laughs> Już się poprawiłam. Bogaty mężczyzna. Stanie przed wami osoba, która albo wam udzieli kredytu, albo sprzeda wam dom, albo mężczyznę, którego poznacie, będzie bogaty, będzie coś posiadał, będzie obracał pieniędzmi. Być może ten mężczyzna będzie miał swoją firmę. Jeżeli wy prowadzicie swoje firmy, to możecie mieć wspólnika, który zainwestuje. Mężczyzna z pieniędzmi. Mężczyzna jest tutaj, kochani, bardzo pomocny, potrzebny w miesiącu styczniu. Może szukacie chrzestnego do dziecka. Bogatego brać. <laughs> Gołodupców nie brać. <laughs> Kochani, na koniec karta wyroczni. Bardzo lubię tą talię i tak sobie pomyślałam, że dzisiaj Wam ją dam. Dwójeczka. Dwójeczka będzie Wagusie bardzo ważna, zapamiętajcie, bo ja tutaj zamiast przeczytać, co ta karta oznacza, spojrzałam najpierw na dwójkę. Dwójka będzie ważna w tym miesiącu, a kartę startową, wasze wyzwanie, również macie dwójkę denarów. Także coś jest na rzeczy, kochani. Brama w oddali. Śmiały krok naprzód. Ja cię kręcę, ja nie chcę ten... Tu jest jakiś rozwój, wy się albo czegoś uczycie, albo poznaliście kogoś i tak robiłyście dwa kroczki do przodu, trzy do tyłu i ja widzę, że teraz śmiało podchodzicie do tej osoby. To jest kolejne wasze doświadczenie, z którego wynosicie naukę. Tam jest kolejna brama i wy się nie cofacie, tylko idziecie do tej bramy. Co oni tu jeszcze napisali? Macie skierować wzrok na horyzont i iść ku swojej przyszłości, zobaczyć ją. Nie cofać się, idźcie tylko naprzód. Nie ma sensu. No właśnie, dlatego do przeszłości odchodzą te wspomnienia, może tych byłych, byłych kochanków. Jejku, jaka fajna ta karta. Tutaj, kochani, jest takie fajne zdanie, ja bardzo lubię. Zbyt długo byłyście rolnikiem uprawiającym twardą glebę, która przynosiła niewielki plon. Czas zmienić profesję i zostać odkrywcą. Być może naprawdę w styczniu chcecie zmienić i zmienicie tą pracę. Być może chcecie zmienić samochód, partnera. Pff. Ja wam daję bogatego. Co wy na to?
Kochane wagunie, wszystkiego pięknego Wam życzę. Uwaga tylko w domku, żeby się tam coś nie zepsuło, tak? Dajcie znać w komentarzu, jak z Wami karty rezonują. Buziaki dla Was, cudownego miesiąca. Pa, pa!